Ostatni weekend karnawału, szaleństwo do białego rana. Uroczysty bal dla przodowników pracy odbędzie się trzynastego lutego w sali bankietowej Augustyniak przy ulicy Krańcowej jeden B w Ostrołęce. Tego dnia nie do twarzy z powagą, a wskazane są stroje w kanonie mody P R L. Na parkiecie będzie można tańczyć parami, indywidualnie, grupowo, a obejmowanie obywatelek przez obywateli obowiązkowe. Gospodarze zapewniają dobry nastrój, muzykę lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, bufet obficie zaopatrzony. Wejście za okazaniem aktualnej legitymacji przodownika pracy lub biletu wstępu w cenie stu złotych do nabycia w Radiu Oko, sklepie muzycznym Gramy, w kawiarni Kina Jantar. Amatorów zabawy uprzedzamy, iż ilość miejsc jest reglamentowana. Więcej informacji na antenie Radia Oko lub pod numerem dyżurnym sześćset dziewięćdziesiąt cztery trzysta siedemdziesiąt dwieście pięćdziesiąt pięć.